Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Wybory samorządowe 7 kwietnia. Uprawnienia osób z niepełnosprawnościami. Jak zagłosować przez pełnomocnika. Wyborcy z orzeczeniem o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności, a także wyborcy, którzy najpóźniej w dniu głosowania ukończą 60 lat, mogą głosować przez pełnomocnika. Twoim pełnomocnikiem w wyborach może być osoba, która ma prawo do głosowania. Aby zagłosować przez pełnomocnika, złóż wniosek w urzędzie gminy, w której jesteś ujęty w stałym obwodzie głosowania w Centralnym Rejestrze Wyborców lub za pomocą usługi na stronie gov.pl. Masz na to czas do 29 marca. Po złożeniu wniosku gmina sporządzi akt pełnomocnictwa do głosowania. Uprawnia on do głosowania za pośrednictwem ustanowionego pełnomocnika. Otrzymasz dwa akty pełnomocnictwa. Jeden na głosowanie w dniu 7 kwietnia i drugi na głosowanie ponowne w wyborach wójta, burmistrza lub prezydenta miasta. Zwróć uwagę, by przekazać komisji właściwy akt pełnomocnictwa. Pełnomocnictwo możesz wycofać. Najpóźniej w piątek 5 kwietnia składasz oświadczenie w swoim urzędzie gminy albo w dniu głosowania dostarczasz oświadczenie obwodowej komisji wyborczej, zanim twój pełnomocnik odda za ciebie głos. Jeżeli zgłosiłeś zamiar głosowania korespondencyjnego, to nie możesz głosować przez pełnomocnika.